Do Man United trafia nowa dziewiątka, czyli Benjamin Sesko. Kim jest ten słoweński napastnik? Czy bliżej jest mu do Zlatana, czy jednak do Hojlunda? Jakie są plusy oraz jakie są minusy oraz przede wszystkim, czy jest wart aż tak gigantycznej kasy? O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim, gdy powstaje ten film, to znaczy w czwartek o poranku, nie ma jeszcze oficjalnego potwierdzenia tego ruchu do Man United. Natomiast nie oszukujmy się, że na podstawie ostatnich doniesień medialnych jak najbardziej droga Słoweńca właśnie na Old Trafford jest chyba jasna. On chce przejść do United, a z kolei United chce kupić właśnie Sesko. No ale zaczynając, czy United potrzebuje napastnika, a jeśli tak, to jakiego? Dla mnie przynajmniej są potencjalnie inne obszary składu, które mógłby wzmocnić Ruben Amorim, ale jeśli taka jest diagnoza też, nie warto się kłócić, albowiem nie oszukujmy się, że dziewiątki i tak pewnie potrzebowałoby United w perspektywie, nawet jeśli nie tego okna, no to być może zimowego, a na pewno już kolejnego letniego. Rasmus Højlund zdobył tylko 4 gole w zeszłym sezonie i ogólnie nie był za bardzo przekonujący na podstawie swoich dwóch sezonów w Premier League. Rzadko dochodził do sytuacji na poziomie, który często nie przystawał napastnikowi i zestawiając choćby Højlunda z Nicolasem Jacksonem, to jest tak, że Senegalczyk dochodził do masy sytuacji, ale ich nie wykorzystywał, Højlund z kolei zupełnie tego nie miał. Zatem nic dziwnego, że United właśnie zaczęło szukać dziewiątki. No i pytanie, jakiej dziewiątki warto tutaj szukać na rynku? To jest coś, o czym oczywiście można dywagować, natomiast na podstawie meczów przedsezonowych United oraz potencjalnie tego, jak to wyglądało w zestawieniu z ich celami transferowymi wymienianymi przez media angielskie, takimi jak właśnie Jackson czy choćby Ollie Watkins, można było wywnioskować, jakiego potencjalnie napastnika chce ściągnąć Ruben Amorim. To znaczy wiadomo, że super byłoby, gdyby ten gość strzelał gole, natomiast warto też zadać pytanie, w jaki sposób właśnie on ma dochodzić do sytuacji. No i tak się składa, że tutaj zawsze United w tym oknie było łączone z zawodnikami, którzy super często wybiegają za plecy obrony, którzy często atakują tę bazę 3 w sposób bardzo bezpośredni. Bazę 3, czyli właśnie przestrzeń za linią defensywną. Wpierw był to Wiktor Gyökeres, choć wiadomo, że to były raczej mało wiarygodne źródła, natomiast poza tym to był Ollie Watkins, czyli napastnik, który wykonał największą część swoich ruchów procentowo właśnie za plecy defensywy przeciwnika w zeszłym sezonie, a także Nicolas Jackson, czyli piłkarz, który z kolei wykonał najwięcej takich ruchów, które okazały się być skuteczne. Żaden piłkarz w całej lidze angielskiej nie otrzymał więcej razy piłki od właśnie Jacksona po wbiegnięciach za linię defensywną. Ponadto patrząc na mecze przedsezonowe United, widać było, że budowa od tyłu tego zespołu wygląda cały czas podobnie jak w zeszłym sezonie, to znaczy De Ligt, czyli jeden ze stoperów, wchodził do środka pola, a obok niego był Manuel Ugarte, piłkarze bardzo mało mobilni oraz mało komfortowo czujący się z przeciwnikiem na plecach, w związku z czym United najczęściej budowało przez boczne sektory w tych pierwszych fazach akcji, często później rzucając piłkę z pominięciem drugiej linii do jednej z dziesiątek, tak jak choćby w tej sytuacji, która schodziła bardzo nisko, tak jak Mason Mount i stawiająca niekomfortowe pytania przed stoperami przeciwników. Tutaj akurat właśnie stoper Bournemouth wyskoczył za Mountem, natomiast to także oznaczało, że często w takiej kombinacji piłkę otrzymywała dziewiątka, czyli Rasmus Højlund, który musiał się przy niej utrzymać, a następnie także strącić ją do boku lub też zwyczajnie rozegrać w taki sposób, żeby United mogło wyjść z szybkim atakiem. Tutaj Duńczyk miał największe kłopoty, a to jeszcze nie była nawet intensywność Premier League, gdzie często właśnie w już spotkaniach ligowych wyglądało to jeszcze gorzej. Zatem potencjalnie gra na jeden kontakt tyłem do bramki oraz wykorzystanie swojego ciała to jest coś, czego też United powinno szukać oraz fajnie byłoby, gdyby to była dziewiątka na lata. I tutaj wydaje się, że gdyby to nie był właśnie cel United pod kątem profilu wiekowego, no to z pewnością Ollie Watkins czy także Jean-Philippe Mateta byliby rozpatrywani przez United, bo są zwyczajnie tańsi w tym momencie na rynku. Natomiast wydaje się, że właśnie tego szukało United. No i teraz pytanie, czy znalazło to w postaci Benjamina Sesko? I tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. To jest trochę napastnik Schrödingera, to znaczy z jednej strony jestem w stanie zrozumieć to, dlaczego ktoś mówi tak, fajnie, warto się ekscytować Benjaminem Sesko, on strzeli powiedzmy 30 goli na sezon, jak najbardziej tak. Jestem w stanie widzieć to, że ten sufit jest tutaj bardzo wysoko zawieszony, natomiast też jestem w stanie zrozumieć osoby, które mówią, że raczej to jest piłkarz niesprawdzony i potencjalnie może to być nowy Højlund. Zatem zagłębmy się teraz w to, o co dokładnie tutaj chodzi. Po pierwsze, patrząc na najprostszy przelicznik jakości napastnika, to znaczy gole, tutaj nie oszukujmy się, że jeśli ktoś nie przebija bariery 16 trafień w sezonie dotychczas, no to nie ma się aż tak bardzo czym ekscytować. I wiadomo, że RB Lipsk w poprzednim sezonie wyglądał fatalnie i dlatego też choćby to 13 goli, czy ogólnie Sesko z zeszłego sezonu, to jest wątek, o którym jeszcze sobie tutaj powiemy. Niemniej jednak, patrząc ogólnie, to nie jest tak, że przychodzi gwarancja trafień, powiedzmy, na poziomie jakimś kosmicznym. Z drugiej strony ktoś może powiedzieć, że przychodzi gość, który zawsze dorzuca te powiedzmy 13-15 goli w sezonie. I tutaj też trzeba byłoby się na podstawie dotychczasowej przygody Sesko na najwyższym poziomie jak najbardziej zgodzić. Patrząc z kolei na ostatnie dwa sezony, można wywnioskować, że to jest wręcz jeden z najlepszych młodych napastników w Europie, albowiem gdybyśmy spojrzeli sobie na najlepszych strzelców na przestrzeni ostatnich dwóch lat, którzy są w wieku poniżej 23 roku życia, tak jak widzicie tutaj, Sesko jest zdecydowanie na szczycie, obok Jude'a Bellinghama, zatem można mówić o tym, że właśnie pod kątem potencjału, nie występując w jakimś bardzo szczytowym zespole, jakim jest RB Lipsk, który, tak jak mówiłem, w zeszłym sezonie zaliczył zwyczajnie spory dołek, to jest coś, czym można się ekscytować. Jak dokładnie gra Benjamin Sesko? Tutaj można rzucić okiem na jego heatmapę, która tak naprawdę niewiele nam powie. To znaczy, to jest piłkarz, który dość często właśnie notuje kontakty w różnych strefach boiska, natomiast najczęściej trzyma się szerokości samego pola karnego. To nie jest piłkarz aż tak rozbiegany jak choćby Nicolas Jackson, nawet jeśli wciąż wykonuje właśnie całą masę wbiegnięć za plecy przeciwnika. To jest ten kluczowy element, o którym wspominałem właśnie w kontekście potencjalnego ruchu United po napastnika. No i tutaj, tak jak widzicie choćby w tej sytuacji, moim zdaniem Sesko bardzo dobrze czuje momenty, kiedy potencjalnie właśnie może wbiec za linię defensywną. To nie jest tak, że zawsze wykonuje odpowiedni ruch, to nie jest tak, że zawsze właśnie atakuje przestrzeń w odpowiedni sposób, natomiast jeśli będzie widzieć, że może wbiec za plecy defensywy przeciwnika, no to będzie zwyczajnie notorycznie to robił. Moim zdaniem United szukało tego właśnie na rynku w tym oknie, co widać nie tylko po piłkarzach, którzy byli łączeni z tym klubem, ale także choćby po Brianie Mbeumo, to znaczy nowym zawodniku United, który już w koszulce Czerwonych Diabłów występował i który także był piłkarzem po pierwsze będącym w topce za zeszły sezon pod kątem sprintów, a także który bardzo często właśnie, tak jak widzicie na tej grafice, zwyczajnie wbiegał za plecy obrony przeciwników. To jest także coś, co Sesko wydaje się, że ma wspólnego choćby z Liamem Delapem, to znaczy napastnikiem, który trafił do Chelsea za 30 milionów funtów i to jest naprawdę spora przecena. Zresztą tutaj zwróćcie uwagę na przykład na ten radar statystyczny, który, tak jak widzicie, pokazuje dość sporą zbieżność między profilem samego Sesko oraz profilem samego Delapa właśnie na podstawie zeszłego sezonu. No i tutaj dochodzimy poniekąd do podstawowego pytania, to znaczy, czy taka kasa za Sesko jest zwyczajnie uzasadniona.
To znaczy nie
Nie chcę urazić kibiców United, wydaje się, że w tym momencie płacenie 90 milionów za Benjamina Sesko to jest mimo wszystko lekka przesada. Wiadomo, że płaci się za potencjał, natomiast w tym momencie to jest piłkarz, który jest dość nieregularny, który często, patrząc na przykład na jego gole z Werderem, jest w stanie zdobyć naprawdę kapitalne bramki z dystansu, który jest w stanie właśnie takim swoim czystym ball strikingiem, czyli umiejętnością do uderzenia piłki głównie z prostego podbicia, naprawdę podbić świat, czego dowodem też był choćby gol z Bayernem Monachium, kiedy, umówmy się, musisz mieć jaja, żeby właśnie spróbować uderzyć z takiej pozycji, z pierwszego kontaktu z tak zwanego fałsza i do tego jesteś w stanie właśnie zdobyć gola. Właśnie przez takie sytuacje Benjamin Sesko często wygląda bardzo korzystnie pod kątem tak zwanego XG, to znaczy goli oczekiwanych. Wiele osób sprawdza, czy jakiś zawodnik jest w stanie overperformować swoje XG, czy jest w stanie strzelać więcej goli aniżeli wskazują właśnie na to jego gole oczekiwane i pod tym kątem Sesko wygląda bardzo obiecująco. W każdym sezonie dotychczas on przebijał właśnie swoje XG. Niemniej jednak działo się to głównie za sprawą albo właśnie takich trafień, albo też między innymi kapitalnego użycia głowy przy okazji oddawania strzałów. I to jest coś, co także jest niewątpliwie plusem tego zawodnika. Nie bez powodu choćby Newcastle także chciało ściągnąć właśnie Słoweńca, to znaczy patrząc na zeszły sezon, tutaj 3 gole i znów, tak jak widzicie, właśnie lepszy wynik aniżeli w XG, kiedy mowa o strzałach z powietrza, a kiedy już mówimy o jeszcze zeszłym sezonie, tutaj tych trafień było aż 5. No i te pozycje, z których oddaje strzały Benjamin Sesko przy jego profilu fizycznym ponad 1,90 m wzrostu, to jest coś, co zwyczajnie wyróżnia tego napastnika. Natomiast dlaczego powiedziałem, że to jest dość ciekawy przypadek pod kątem właśnie XG? Wiele osób sprawdza tę statystykę, zresztą to nie jest nic głupiego, bo jeśli jesteś w stanie właśnie przebijać swoje XG, na ogół to jest dość dobry sygnał. Niemniej jednak patrząc na właśnie Benjamina Sesko w wielu sytuacjach, jak choćby w meczu z Mainz, tam miał dwie setki, których nie wykorzystał. No i tak jak widzicie choćby tutaj, nie oszukujmy się, że to jest taki moment, kiedy zwyczajnie nie możesz pozwolić sobie na to, żeby taką sytuację zepsuć. To wszystko bierze się także z dość dobrego czytania gry właśnie przez Sesko pod kątem pressingu. To jest coś także, o czym za moment powiem więcej, natomiast on często wyczuwa właśnie doskonale momenty do tego, żeby potencjalnie nawet ustawić się ciałem w taki sposób, żeby odciąć linię podania albo żeby momentalnie narzucić presję właśnie na swojego przeciwnika. Tutaj przejął on piłkę, natomiast nie oszukujmy się, że nie możesz zwyczajnie zepsuć takiego momentu, kiedy wychodzisz 2 na 1 z bramkarzem, a także jeśli jesteś napastnikiem, no to tak czy siak, takie sam na sam w teorii oczywiście powinieneś kończyć. Zresztą podobnie było w tym samym spotkaniu kilka minut później i to nie jest tak, że Sesko nie będzie w stanie się właśnie tego nauczyć. Dla mnie to jest piłkarz, który wciąż nie jest zwyczajnie gotowym produktem i właśnie często sama technika jego strzałów czasem jest naprawdę kapitalna, natomiast jeszcze częściej jest bardzo nieregularna i często on przyjmuje piłkę właśnie w taki sposób, że ona jest dość dobrze przygotowana do strzału, natomiast w wielu przypadkach zwyczajnie się śpieszy, przez to też jego uderzenia są nieczyste. I jeśli ta piłka siądzie mu, mówiąc kolokwialnie, na stopie, no to właśnie jest w stanie naprawdę zdobywać zachwycające bramki, natomiast na ogół nie jest to piłkarz aż tak regularny. Podobnie to wygląda choćby pod kątem wspomnianej już gry w powietrzu, kiedy często właśnie timing samego wyskoku, przynajmniej z tego co widziałem oglądając kilka meczów Sesko, przygotowując się do tego materiału, nie jest jeszcze idealny, a także patrząc na przykład na wykorzystanie jego ciała. To jest piłkarz, który dla mnie przynajmniej będzie pod tym względem dużą poprawą czy dużym upgrade'em względem Hojlunda, który zupełnie swojego ciała i swoich warunków też przecież na papierze imponujących nie umiał wykorzystać, co często było kłopotem dla United, bo tracili oni taką stację właśnie, od której potencjalnie można byłoby rozpocząć atak przy okazji dłuższego podania. Niemniej jednak właśnie przy okazji Niemniej jednak właśnie patrząc na Sesko, często ten piłkarz nie wykorzystuje choćby swoich rąk, aby zwyczajnie potencjalnie odepchnąć obrońcę, który za moment będzie do niego doskakiwał. To nie jest tak, że on bardzo często ma z tym kłopoty, natomiast dla mnie przynajmniej, jeśli będziesz rywalizować w Premier League z zawodnikami takimi jak Ethan Pinnock, jak James Tarkowski czy inni tego typu stoperzy, no to zwyczajnie będziesz musiał lepiej wykorzystywać swoje warunki fizyczne, aniżeli właśnie w tym momencie robi to Sesko. Ale ogólnie rzecz ujmując, nie oszukujmy się, że ten piłkarz właśnie będzie sporą poprawą względem samego Højlunda, to znaczy patrząc na przykład na podania zdobywające, które otrzymali obaj panowie, tutaj tak jak widzicie Højlund jest zdecydowanie słabszy od Sesko pod kątem statystycznym, a z kolei patrząc na porównanie właśnie Sesko pod tym względem z Jacksonem czy z Watkinsem, tutaj wygląda to całkiem obiecująco. Pod kątem strzałów celnych na mecz też nie odbiega on aż tak bardzo od choćby Watkinsa czy także Jacksona. Pod kątem XG jest nieco słabszy, natomiast tak jak już mówiłem, gdybyśmy wzięli pod uwagę nieco inny sezon Lipska, choćby poprzedni, gdy Sesko też miał nieco lepsze liczby, no to wtedy wyglądałoby to już dużo bardziej obiecująco. W związku z czym jestem w stanie widzieć, dlaczego ktoś właśnie patrząc na Sesko, patrząc na wszystkie plusy, o których tutaj mówimy, czyli atak przestrzeni, całkiem niezła gra w pressingu, gdzie umie on odcinać dwóch zawodników i dobrze wybiera timing do tego, żeby potencjalnie wykonać skok pressingowy, a także świetny ball striking oraz gra w powietrzu, to wszystko jest w stanie mnie przekonać, dlaczego ktoś sądzi, że to jest kolejny wielki talent na rynku napastników. Natomiast równie dobrze jestem w stanie właśnie pojąć wszystkie głosy, które potencjalnie wątpią w to, czy ten piłkarz odpali na wielką skalę. No i podsumowując, czy United jakoś bardzo ryzykuje? Czy United właśnie ściąga piłkarza, który potencjalnie będzie kolejnym Højlundem? Być może tak, natomiast to wszystko wydaje się, że jest budowane jak najbardziej w oparciu o taką dobrą wiarę. Sesko w tym momencie jest moim zdaniem lepszy i ma wyżej ustawioną podłogę aniżeli Højlund na jakimkolwiek etapie swojej przygody z piłką. Jest także bardziej sprawdzony aniżeli Duńczyk na tym najwyższym poziomie, choć nie będę kłamać, że nadal widzę tutaj bardzo sporo materiału do poprawy. To także jest piłkarz, który jest zwyczajnie nieregularny pod kątem tego, jak często wpada w takie dołki oraz górki pod kątem swojej formy. To znaczy, patrząc jeszcze na poprzedni sezon, on wpadł w kapitalną formę, kiedy zdobył 7 goli w 7 kolejnych spotkaniach, no i znacznie zboostował zwyczajnie swój wynik pod kątem strzeleckim właśnie w tamtym sezonie. Niemniej jednak ogólnie rzecz ujmując, uważam, że ten ruch głównie motywowany jest jedną postacią w United. To znaczy pan Christopher Vivell to jest były pracownik RB Salzburg, to jest także były pracownik RB Lipsk. No i właśnie tam, czy to jako dyrektor w Salzburgu, czy to później także w Niemczech, ściągał on za każdym razem Benjamina Sesko. Od zeszłego lata pomaga on pod kątem scoutingowym oraz pod kątem transferowym samym Czerwonym Diabłom z Manchesteru, zatem nic dziwnego, że właśnie w tym momencie Vivell ściąga także swojego byłego zawodnika, którego bardzo dobrze zna i który Tak jak nawet sam był opisywany właśnie przez Vivella, jest jednym z najlepszych, czy jest jednym z potencjalnie najlepszych napastników na rynku. No i właśnie najlepiej opisał go sam Vivell, to znaczy wspominał o tym, że Sesko to jest piłkarz, który ma wszelkie jakości, aby stać się jednym z czołowych napastników. Jest bardzo szybki, ma świetny wyskok i jest mocny w powietrzu. Później dodawał, Benjamin jest prawdziwym strzelcem, który pomimo swojego wzrostu jest mobilny i mocny technicznie. Jego umiejętności sprawiają, że to wyjątkowy piłkarz z wyjątkowym profilem. I także właśnie ta technika to jest coś, w czym z pewnością właśnie Sesko jest nieco lepszy aniżeli Højlund. I ogólnie taka mobilność to jest coś, co można zauważyć gołym okiem. To znaczy Sesko, tak jak mówię, sufit ma bardzo wysoko, ale czy odpali? Tutaj szczerze mówiąc nie wiem. Dlatego też nawet jeśli Sesko wspominał o tym, że wielu z jego kolegów wspomina, czy mówi mu o tym, że jest lepszy od choćby Erlinga Haalanda, uważam, że w tym momencie takie głosy są zwyczajnie niepotrzebne i nakładają zbędną presję właśnie na Słoweńca, natomiast uważam, że ten napastnik jak najbardziej będzie mógł pasować do United. Nie jest w tym momencie wart 90 milionów, natomiast nawet jeśli byśmy wzięli pod uwagę to ryzyko, jestem w stanie zrozumieć to, dlaczego ktoś widzi w nim potencjalną supergwiazdę. Ja osobiście bym go do United w tym momencie nie kupił, przez to, jak duże jest to ryzyko finansowe. Niemniej jednak ogólnie rzecz ujmując, jak najbardziej, jeśli taka jest decyzja klubu, no to później będą oni musieli za nią odpowiedzieć, jeśli zwyczajnie się nie powiedzie. Tak czy inaczej, dajcie znać, co wy sądzicie o Benjaminie Sesko, dajcie znać, jaki wy byście mieli cel pod kątem na przykład strzelonych goli, gdybyście właśnie byli Amorimem i gadalibyście z Sesko pod kątem kolejnego sezonu, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że z tego filmu czegoś się dowiedzieliście, no i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Siemano!